Z tej strony Ksnolix i witam was w drugim odcinku z Lego Ninjago. I ostatnio sobie skończyliśmy na zaczęciu gry. I czemu widzimy się w menu? Bo zobaczyłem to, że nie ma tutaj nowa gra i wczytaj grę tylko i wyłącznie, a jest też tutaj kontynuuj. I to chyba chodzi o to, że ten save, który ostatnio był grany, nam wskoczy. Dokładnie, okej. Okay. Jest to fajna opcja, nie jakoś wymagająca programistycznie, a fajna. E, Widzimy się aktualnie w północy Ninjago City i skończyliśmy na tym, że już prawie do ten, byliśmy przy tych mechach Kaja i Kola. Coś tu wybuchło.
Jay wie, że my to my, co nie?
Chyba po prostu go trochę poniosło.
Też bym chciał, żeby mnie poniosło. W mechu. Ale nie może. Bo je zaparkowałeś, budynek jest bliski zawalenia, ale może zdołamy się przedostać.
Tam gdzieś trzeba iść. To jest dla kogo? Jakiś kijek trzeba. To nie wiem. Nie mam kijka żadnego. E, tu jakieś rakiety są. Mogę ją podnieść? Nic mi to nie daje. Tu coś mamy. A może Kai?
Chyba trzeba będzie nad tym przejść.
Nie, nikt. A, najpierw musimy ich pokonać. Dobra, sorry, nie widziałem. <clears throat> Next, ciągniemy liną. Jakieś skrzynki, o, coś budować możemy. Przydałoby się szybsze budowanie, bo dość wolno to idzie. Co tutaj jest? Nie wiem. O, kola możemy użyć. A, to w ścianę trzeba rzucić. To co, bombę podnosimy, w sensie wchodzimy na bombę i jedziemy tutaj.
Ale bomba!
<laughs> Nie. Słyszeliście to, co nie? <laughs> Ale bomba. Genialna gra słów, naprawdę. Trochę chory jestem po Majorce. Tam na Instagramie parę zdjęć mieliście. Eee, Instagram w opisie. No i słychać po moim głosie, że jestem chory. Co my tu mamy? Strona postaci jakaś. Tak to wygląda. Jakaś kartka, coś. Postać. No jakaś postać wziąłem. O, Kaj klasyczny odblokowano. Czyli nie, tutaj się nie kupuje postaci, tylko odblokuje yy, za jakieś tam paczuszki z ludzikami. Yy, nie zdążyłem policzyć, ile jest postaci. Tu mam linę. A czekaj, a może ktoś tutaj będzie jeszcze? Bo jeżeli my jesteśmy teraz w mieście, a nie w misji, to znaczy, że i tak trzeba będzie tutaj wrócić, więc możemy jakieś sekrety tu odkryć już. Co gdzie będzie potrzebne.
Ehm, tu mamy jakiś zjazd. O, i tu coś jest. Jakaś skrzynka. Nowy starożytny zwój. Mistrzostwo wykrywania. Mamy jakiś starożytny, starożytne zwoje. Starożytne zwoje zapewniają niesamowite umiejętności lub ciekawe dodatki. Przytrzymaj F dwa i bierz swój zwój, aby go aktywować. F dwa. F dwa mi włącza postać. Jaki skan? E, rezygnuj? Co to jest? Re-, rezygnuj, że... W-, nie. Teraz sobie namieszałem. Może ten enter? O. Nie. Jeszcze raz. Co tu, jak to się robiło? Rezygnuj. O, dobra. Y, dwójkę kliknąłem jako enter. <clears throat> Hmm, tu potrzebujemy sobie kola i naszego drugiego Kaja. I widzimy, że świnia napędzała jakiś mechanizm. Ją uwolniliśmy, więc ten mechanizm się wyłącza, tak? Dokładnie. I coś mi pisało, że mogę R kliknąć. A, nowy zwój mam. W sensie ten, żeton. Żeton brudności czy czegoś tam. Eee, co brzmi dobrze? Plus jeden atak w serii. Utrzymujesz się dłużej w powietrzu i atakujesz dzięki temu większą liczbę wrogów przed powrotem na ziemię. No spoko. Dostępne nowe umiejętności ninja brudności. Czyli odblokowaliśmy plus jeden atak w serii Magnes Monet, przywracanie zdrowia i tutaj większe obrażenia i tu odblokowaliśmy motyw wroga razy dwa. No dobra. <clears throat> A mam przytrzymać F dwa. No nie, nie da się. E, co oznacza, że nie da się tych dodatków chyba włączyć jakoś na razie. F, za pomocą F dwa przynajmniej. W jakiś inny sposób będzie trzeba. Jakaś wyrzutnia pewnie będzie budowana z tego. Tak na logikę. Tylko włączymy nagrywanie. E, dobra, włączyłem. Miałem takie jakieś przeczucie, że nie, ale no dobra, jak jest. H. A do tego uderzenia się przygotowujemy i boom! Paru zabiliśmy. I tego zioma uwolniliśmy. Git. Teraz tak, tutaj się ślizgamy na dół. I dziewięciu wrogów jest do zabicia.
I chyba to było ten jeden atak w serii dodatkowy, że jeden atak więcej mu daliśmy. Chyba że nie, to w powietrzu, bo coś przy wyskoku było, co nie? O to chodziło. Chyba. Nie wiem, nie wiem. Dobra, weźmy ona tego kliknijmy. No chyba jeden więcej mógł być, coś takiego. I ostatni. Cyk. I co teraz? Jakiś robocik idzie. I co ty robisz? Aha, drogę nam zawalił. Niemiło, niemiło. Jeszcze torpedami strzela w nas. On za czymś tam skacze, czyli jest jego uwaga odwrócona. A ja teraz muszę coś zbudować. I to nam pomoże w wyskoku. Chyba. Dobra, jestem. Będę wam wycinał takie większe jakieś smarkanie czy coś takiego. A to jest do odbijania się. No żebyście tam nie <laughs> słuchali teraz. Yy, tu coś budujemy sobie. Jakieś działko? Czy przeskakujemy do tamtego? A, wędkę, okej. A, czy mamy wyłowić tamtą rybę i ją popełnić samobójstwo, tak w skrócie, coś takiego? Ej, no ja żartowałem <laughs> z tym samobójstwem. Takie rzeczy w grach Lego, nie. No naprawdę, no nie, ja się tego nie spodziewałem. Oj, w lampę uderzyłem. W sensie lampkę stolikową. E, co my tu mamy? Dla kola chyba. I cyk! Dobra, droga wolna. I mechy stoją przed nami. Jeszcze jakaś walka, czy idziemy prosto do mechów? Prosto do mechów, okej.
Miej nadzieję, że zostaną dla nas jakieś łotry do pokonania.
No ja zapraszam, chłopaki. Na co czekacie?
Nia, gdzie jesteś?
O tutaj!
Cześć, Kaj. Cześć, Ko.
Co tam kombinujecie?
My z Nią dobrze się bawimy.
Mnie tam to nie bawi!
Hej, a wy gdzie byliście?
Na tropie Garmadona.
Całkiem nieźle nas przy tym przegonił.
Ale teraz to już go mamy.
Okej. Tylko na siebie uważajcie, dzieciaki! Czemu ja krzyczę? Przecież to jest radio.
Rozdział trzeci zaczynamy. Okej. Szybciutko pauza. Wiem, co miałem zmienić. Na dwójkę. I na dwójkę będzie idealnie, moim zdaniem. Jeszcze sprawdźmy, czy się zapisało. Tak. Nie będzie ani za głośno, ani za cicho. Garmadon. Okej.
Widzę Garmadona.
Nie mogę go strzelać. A, tam jakieś coś mam. Jeden coś.
Już prawie gotowy.
Drugi coś. A, to z tamtej. Z tej strony jeszcze. I teraz ten coś. Dobra. Cztery coś jest zniszczone.
Co, nabrałeś wody w usta, garmuś? Mechy otoczyły Garmadona osłoną.
Mm, jakieś tarcze mu robią. Czyli co, no szybciutko zbijamy sobie teraz te stworki tutaj.
Uwaga tam niżej!
Cyk.
I kolejny!
Cyk.
Osłona jest... No i trzeci!
I ostatni.
Już słaba!
Cyk. Oj. Cyk.
Osłona padła! Celuj w Garmadona!
Dobra. Tu jakieś <clears throat> zasilacze energii mamy. Dobra, super cios. Jeden. Ty zabili mnie. Dobra, tu mamy coś.
Ktoś jeszcze czuje smażoną rybkę?
I ostatnie. Dobra, i ostatnia faza teraz będzie. <clears throat> Tak mi się wydaje przynajmniej. No i co teraz? Przytrzymujemy. A, to tylko tyle będzie, no dobra.
Go, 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 go!
Czyli niszczymy go i tyle. Dobra, koniec.
A to skąd się wzięło?
Tego się nie spodziewałem. Masz celne pociski, zielony ninjo. Niestety ulepszyłem swoją osłonę.
Nigdy nie przejmiesz Ninjago! Odpuść wreszcie i wracaj, skąd przyszedłeś!
Wyłącz osłonę! Łap, włącz osłony!
Nie! O!
Widzieliście? Ja poważnie? Kto cię uczył łapać, co?
Ach tak? No to masz!
<laughs> Niesamowite! Kto cię uczył rzucać?
Weź już zniknij z Ninjago, dobra? I z mojego życia!
Ja? Z twojego życia?
Nie?
Masz sporo problemów, zielony ninjo. Mam nadzieję, że zdążysz je rozwiązać, zanim wrócę. A kiedy to zrobię, będę miał dla ciebie coś iście podłego. Coś wielkiego.
Północ Ninjago. Chyba skończono zostało właśnie. Zdobyliśmy jeden, jedną postać i jeden zwój chyba, tak to się nazywało. Odblokowano złoty klocek. Okej. Obszar ukończono. Tryb gry swobodnej odblokowany. Ten obszar jest teraz dostępny w trybie swobodnej... Roz... Swobodnej. Gry swobodnej chyba było. E, mamy tego Kaja. A, to jest normalny Kai. Czyli Kai i Coil, Cole będzie. Cole. E, kreator postaci odblokowany, nowe części postaci. I przygotowana modliszka. A, to jest chyba ten poziom, czyli dwadzieścia poziomów monet jest do zdobycia, ok. Kontynuuj tryb fabularny. I jesteśmy w jakiejś lokacji. <clears throat> Wyzwania w dojo. Szlifuj swoje umiejętności bojowe, zdobywając medale za najwyższe wyniki, stawiając czoła klasycznym czarnym charakterom Ninjago, aby zdobywać nagrody. Czyli tu mamy już jakieś dojo, tak? A to jest chyba z tym kurakiem. Terminal powolnej, ponownej rozgrywki. Terminal ponownej rozgrywki pozwalają na przechodzenie poziomów fabularnych kolejny raz. Drzwi złotych klocków. Zbieranie złotych klocków dostępnych w Ninjago pozwoli ci otwierać takie mistyczne drzwi. Dobra. Coś jeszcze? Nie. To ja bym poleciał do tego dojo najpierw. A, i odblokowaliśmy y, grę swobodną. Dobra.
Już mogę, dzięki. Yy, tryb gry swobodnej blokowany, tam jest teraz dostępny w trybie gry swobodnej. Aha, czyli możemy sobie wszystkie postacie, jakie chcemy wybierać, ok. Dalej. Yy, ściana ninja brudności, to jest każdy wie co, i starożytne zwoje. A, jest dziesięć, tak? Wykrywacz ciekawostek. Włącz. Nie wiem, co to daje, no ale włączyłem. A, coś nam pokazuje na mapie po prostu. A, tu, dobra, tu nie ma co, bo to już zrobiliśmy całe. I wykrywacz ciekawostek, bo to jest wykrywacz po prostu wszystkiego, czyli nam pokazuje co gdzie jest. Żeby tak na samym początku nam to dać. Dziwne, dziwne. Tu jakieś elektroniczne coś, to pewnie jakiś Zane się przyda. I my coś tu mamy i tu mamy iść, ok?
Moi uczniowie zupełnie mnie nie słuchają, wiesz? Garmadon! Szybko! Schowajcie się! <laughs> Widzisz, co mam na myśli? Pomożesz mi ich jakoś zagonić do klasy?
Tam widzę jakiś parkour, ok. Oczywiście, że ci pomogę, mordo. Tu jakaś postać jest, widzę.
To jest skandal.
A to zaraz. Chyba na szybko sobie przejdziemy całą fabułkę i potem się skupimy na tych fabularnych, e, na tych swobodnych.
Marta, uspokój się. Krzysiek, odłóż to. Marta, odłóż Krzysiek.
E, tu jest potrzebny call. A każdy chyba się przyda. To nie jest tak, że trzeba z młotem. Dobra, nie trzeba postaci z młotem do tego, dobra. Ale tu już będzie trzeba. I uderzymy w dzwon i będzie przerwa i wszyscy ładnie sobie pójdą do klasy.
Dobra, dzieciaki, koniec przerwy. Wracamy do lekcji.
I odblokowałem kreator postaci w ten sposób.
O, dzięki. Dzieciaki mogłyby się sporo nauczyć od kogoś tak kompetentnego.
A dzięki, dzięki.
Powodzenia w bojach.
Dobra, pokaż jak to wygląda. A to jest miejscówka. Taka dość spora nawet. Dobra, i tu możemy się przebrać w szafce. Moje E, H czy coś. Kod udostępniania. Dobra, i tu możemy po prostu modyfikować tą postać. I to tyle. Czy nic ciekawego. Chyba że to się przyda, jak w Lego Hobbit.
Okej. I tu mamy iść podobno. Tak nam coś podpowiada. Plaża Ninjago City. Udaj się w wybrane miejsce. No dobra, udajemy się tam. I co, pewnie będzie dziesięć misji, tak? Bo jest dziesięć tych czerwonych tych, czyli będzie dziesięć lokacji na logikę. Okej. Tu mamy to. A, i tylko tutaj możemy się udać. No to jak możemy tylko tutaj, to idziemy tylko tutaj. Kontynuuj tryb fabularny. Ładuje się. Fajnie to wygląda ta minimapa. Mapa, nie wiem. Nazywajmy to minimapą. O, cutscenka.
A więc, generałowie, zawsze kiedy próbuję podbić Ninjago, ten przeklęty zielony ninja mi przeszkadza. Słuchajcie, kim są ci super ninja. Ilekroć tylko wymyślę coś nowego i tak przegrywam. Generale numer jeden, chcesz być poddanym czy jednak dowódcą?
Eee, dowódcą?
Jak śmiesz! Dymisja! No więc obiecałem zielonemu ninja, że wrócę z czymś wielkim, czymś takim przepysznie podłym.
Przepraszam, panie.
Gościu, przeszkadzasz!
Przepraszam, przygotowaliśmy takie coś.
Pokaż no! Eee, mój skarb!
E, skąd leci ta miła muzyczka?
Hej, patrzcie tam! Mistrz Wu wrócił!
Witajcie, uczniowie!
Mistrzu Wu! Hej, widziałeś, jak zlaliśmy Garmadona?
Rozgromiliśmy go. Widziałem walkę. Widziałem odwrót Garmadona. Nie pokonaliście go jednak.
Co?
Nie pokonacie naprawdę Garmadona, dopóki nie spojrzycie na rzeczy z innej perspektywy. Macie w sobie moc, by wygrać tę bitwę bez walki. Gdy zaczniecie wykorzystywać umysł, przestaniecie potrzebować mechów. Nio, potrafisz tworzyć wodę z niczego. Wow! Tykaj, ogień. Wow! Jay, błyskawice.
Mega ninjowo.
Kol, ziemię.
Fajnie, też się obracam.
A Zane, lód. Lód to cud. Wasze nazwy pochodzą od waszych mocy żywiołów.
E, a, a co ze mną? Czym ja jestem?
Lloyd, twoja moc jest najważniejsza ze wszystkich.
Okej, mów dalej.
Twoim żywiołem jest zieleń.
Że co?
Lloyd.
Nie mogę być złotem?
Nie.
Wiatr jest wolny. Mogę być wiatrem?
Wystarczy. Lloyd, chodź ze mną, musimy porozmawiać. A reszta ćwiczyć spinjitzu.
Mistrzu, nie rozumiesz.
Broń nie rozwiąże twego problemu. Sam posiadam w dojo każdy jej rodzaj. Małą broń, dużą broń, ostrą broń, tępą broń, nawet broń ostateczną.
I czemu o tym nie mówiłeś?
W niewłaściwych rękach broń ostateczna może zgubić Ninjago.
To oddaj ją w moje! Co za różnica, jak pokonamy Garmadona, skoro pokonamy?
Również czuję odpowiedzialność za losy Ninjago. Nie zawsze jednak będę mógł was uczyć.
Czemu?
Bo jestem bardzo, bardzo stary.
O.
Dlatego też musisz poprowadzić drużynę ninja, obierając jednak przy tym inną ścieżkę niż dotąd. Ścieżkę, którą kroczyć może tylko syn Garmadona. Nieważne jak trudna będzie.
Szczerze, mógłbym przestać być zielonym ninja. Gdybym mógł tak też przestać być synem Garmadona.
Z pewnością mamy dziś piękny dzień, ale jeśli jesteście na plaży dzień po ataku Garmadona, może jednak warto przemyśleć życiowe wybory.
Hej, zielony, wróciłem! I zobacz, co ze sobą mam! Garniaska!
Okej, czyli nadszedł kolejny atak Garmadona. I my znowu musimy go pokonać. Rozdział czwarty dokładniej.
Dalej! Atakują plażę, trzeba ocalić tych ludzi!
Wykrywam w okolicy grupę wrogów. Plus cywili i dwóch ninja.
To my, Zane.
Więc analiza się zgadza.
Okej, znowu widzimy się po krótkim cięciu.
Nie ma innych miast do podboju?
Tu w tej miniscence, co nie? Coś tu mamy. A, to nie, to nie chcę. E, tutaj był jakiś złoty klocek. Tak, czy go zbieramy? Szczerze? No w sumie czemu nie? Złoty klocek odblokowany. Dobra, idziemy sobie teraz tutaj i musimy pokonać tych paru zbirów.
Daleko odpłynęliście od akwarium.
To nie są prawdziwe ryby ninja.
E, tu potrzebujemy... A, czyli do tego jest potrzebna Nia, dobra.
Grało strzał.
Coś pod R mamy. A, i już nic. Czyli pod R pewnie było pokazane, że Nia może to robić. E, a do tego pewnie będzie potrzebny Zane. Dokładnie. Dasz ty mi spokój? Dziękuję. Okej, i co? Zniszczy to pewnie te klocki.
Tego nikt się nie spodziewał. Cyk. Cyk.
Bez owoców? Jeśli ja
Dobra. I teraz tu coś... A, dla Zane'a.
ominiemy barykadę.
Nie zaprogramowano mi tych, ale sądzę, że mogę wesprzeć nasze postępy.
Budujemy pewnie.
Strzelaj, Platfusie!
Dokładnie. Jest jakiś parkour, coś? Dokładnie.
Zane, znajdź wewnętrzny balans.
Mam znaleźć wewnętrzny balans. I chyba go znalazłem, bo się udało. Okej, ten chce nam przeszkodzić, ale my nic... A, tu jakieś hakowanko trzeba.
Lepiej się nie zbliżyć.
E, o co tu chodzi?
Jakby z wrzątku wylazł.
Cyk, cyk, cyk. O to chodzi? Tak. A, fajne. A teraz z Zane'em strzelamy.
Ktokolwiek montował ten znak, nie zrobił tego dobrze.
No cóż.
<laughs> Podziękujmy mu kiedyś.
Na nasz plus. Dokładnie, dokładnie, nie ja, dokładnie.
Już niedaleko do plaży.
To jakiś hydrant.
O nie.
I tu jest dziesięć złoli do pokonania.
Zapomniałem.
Nie wiem, to, to z lotu jest genialne, naprawdę. <clears throat> Chyba mój ulubiony atak. Tak, coś mi się wydaje. No i dobra. To sobie zabierzmy, to sobie zbierzmy. I trzeba... To jest boss jakiś? Tak wygląda. Dobra, chodź tu, bosiku. No i bossa nie ma. No cóż. Jaka szkoda. I koniec, wszyscy. I co teraz? Otworzyła nam się brama po prostu. Prawie otworzyła. Musimy jej pomóc lekko. No to idziemy jej pomóc. Cyk. Cyk.
Mamy punkt kontrolny. E, to chyba w tym miejscu sobie zakończymy.
No to się zrobiło nieco dalej.
No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Albo jeszcze nie.
Trzeba się będzie powspinać.
Najpierw przemyślmy sobie, co my tu możemy zrobić. Ma możemy zrobić większe obrażenia. Plus jeden atak w serii mag- i magnes monet. Magnes monet. Brzmi dobrze. Przywracanie zdrowia i monety wroga razy dwa. I tutaj jeszcze dłuższy czas ogłuszenia. Większa fala uderzeniowa i większy zasięg szarży. A tu potrzebujemy cztery żetony, czyli tak. Poszedłbym w to, to, w to i w to. No. No to powiedzmy najpierw to. Plus jeden w serii, atak w serii Magnes Monet. Utrzymujesz się dłużej w powietrzu i szybsze. Ech, i szybko podnosisz... Pff, nie widzę już, naprawdę oczy mi przestały działać. I szybko podnosisz upuszczone przez wroga monety. Mózg także. Kup. No i co? W tym miejscu sobie zakończymy i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!